Cześć, z tej strony Adrian z czytelni komiksu Między Kadrami. Dzisiaj będzie o kolejnym Punisherze i tym razem będzie o Punisherze Becky Cloonan. Tutaj, ponieważ się pojawiła taka dy- dyskusja gdzieś tam w komentarzach, to ja się postanowiłem do tego odnieść, więc dla fandomie niekiedy mówi się, że to jest Punisher seria jedenasta. Ja świadomie nie używam tego typu określeń, dlatego że dla mnie one są problematyczne z różnych powodów. To znaczy możemy mówić, że to jest Punisher seria jedenasta. Ja wolę mówić, że to jest Punisher, który był wydawany w latach dwa tysiące szesnasty dwa tysiące siedemnasty, czyli po tym jak skończył pisać Edmondson. Film o tym jest na naszym kanale, a przed tym jak zaczął pisać Rosenberg, o tym też będzie na naszym kanale. Dla mnie jest to z kilku powodów problematyczne. Po pierwsze, no, jakbyśmy tak liczyli, to liczymy to od pierwszej miniserii, czyli Circle of Blood. No a to była miniseria, a nie seria regularna. Poza tym liczymy w ten sposób tylko serie, które miały w tytule Punisher, nie miały żadnego dodatku. Ale tu musimy wziąć poprawkę na to, że seria, którą początkowo pisał Garth Ennis, zmieniła w pewnym momencie tytuł. Po tym jak zaczęli ją pisać inni scenarzyści, bo to było, o ile pamiętam, Frank Castle Max później, a numeracja została zachowana, co też jest problematyczne. Do tego jeszcze, jeśli dodamy to, że Greg Rucka początkowo wpisał w serii The Punisher, ale kończył w Punisher Warzone, no to robi nam się trochę problem. W przypadku takich postaci jak Batman, no jest moim zdaniem trochę łatwiej, ale śmiało, nie mam nic przeciwko, ktoś może o tym mówi, że to jest Punisher jedenaście, jeżeli mu pasuje, nie mam z tym żadnego problemu. Jeżeli chodzi o to, co tutaj widzicie, to jest slipcase, który mam na zeszyty, bo ja jeżeli chodzi o tą serię, to nie uprzedzając, nie podobała mi się ona na tyle, żebym sobie miał to kupować w czymkolwiek innym. Światło dzisiaj jest nie za dobre, ponieważ jest spore zachmurzenie, w związku z tym nie wiem, czy to będzie dobrze widać. To jest mój slipcase, wewnątrz mam zeszyty i będę starał się tę serię pokazać na zeszytach. Zeszyty sobie już przygotowałem w tym sensie, że wyjąłem je sobie z koszulek i tekturek. Hmm, mam je tutaj. Nie wiem, czy to jest zdrowe dla zeszytów, czy nie, bo się na tym nie znam, ale tak jestem już przyzwyczajony, więc takie trzymam. No i teraz trochę opowiem o tej, o tej serii. Więc seria ma bodajże siedemnaście zeszytów, do tego były jakieś roczniki, a roczniki to już wam w ogóle odpuszczę. To, co moim zdaniem jest największą zaletą tej serii, to są okładki. Ja bym powiedział, że może nie będę generalizował, ale powiem z punktu widzenia mojego, że to są najfajniejsze okładki. Mnie się przynajmniej okładki do tej serii najbardziej podobają. Po pierwsze ze względu na pomysł, bo zawsze gdzieś tam w tle jest ukryta ta czaszka tego Punishera, ta, którą nosi ten emblemat, którą nosi na, pier- na piersi i poza tym zawsze w ciekawy sposób ten ilustrator tych okładek powiązał je z zawartością. Czyli nie jest tak jak na przykład jak Bradstreet robił okładki, które na początku było fajne, ale później człowiek miał wrażenie, kolokwialnie mówiąc, że one były trochę na jedno kopyto. To znaczy jakby ta formuła tych okładek kiedyś się wyczerpała. To jest moja ulubiona, czyli zeszytu dwunastego, który zamyka nam pewną część. Tu już zeszyt trzynasty, gdzie już widzimy pewne takie nawiązanie do tego, jak Punisher wyglądał w serialu, bo chyba wtedy serial się zaczął. I wszystkie te okładki wyglądają fajnie, jak mówię, zawsze gdzieś ta czaszka jest ukryta. Te, więc jeżeli chodzi o warstwę okładkową, to ona jest chyba najlepsza. Kupiłem sobie wariant jeden zrobiony przez Whilce'a Portacio, ponieważ mam do niego sentyment, ale uważam, że przesadził z tą kosmiczną giwerą, którą tutaj jest. I teraz jeżeli chodzi o ilustrację, zaczęło się to nawet fajnie. Tutaj mamy trochę fa- takich fajnych motywów, ponieważ ten główny, ten, ten dowódca Punishera wygląda tutaj trochę jak ten Punisher, którego rysował kiedyś Dillon po raz pierwszy w tej serii Welcome Back Frank i w tej serii Punisher Marvel Knights, czyli on przypomina trochę tego starego Punishera, a ten nowy Punisher będzie wyglądał trochę zaskakująco. Ja tu chcę na to zwrócić uwagę, ponieważ seria zaczyna się tak klimatycznie. Ten Punisher wydaje się, że będzie takim tradycyjnym Punisherem. No więc Punisher tutaj wygląda jak czarnoskóry. Nie jest to dla mnie żaden problem i gdyby tak to miało zostać, to uważam, że to jest nawet fajny pomysł i można by to było wykorzystać, żeby spróbować pokazać też jakieś inne wątki czy problemy, które by się tu pojawiały. Z tym nie mam problemu, tylko problem ze stroną wizualną tego komiksu jest taki, że jak Dillon przestaje rysować, to się nie mogą rysownicy zdecydować, czy on ma być czarnoskóry, czy ma nie być czarnoskóry, czy, czy jak on dokładnie ma wyglądać. I tutaj jest on takim człowiekiem stosunkowo młodym, tak byśmy powiedzieli, że to jest młody facet, który tam przestał służyć w służbach specjalnych niedawno. Ten wątek wietnamski ze względu na wiek głównego bohatera on tutaj wypada. Natomiast jak, jak zaczynamy czytać, no to pojawiają się takie dziwne rzeczy, na które zwracają uwagę ludzie, którzy piso, piszą w ogóle listy do redakcji, którzy tutaj są, bo w pewnym momencie on zaczyna raz wyglądać, jakby był biały, raz zaczyna wyglądać, jakby był czarny, raz zaczyna wyglądać, jakby był biały i dużo starszy. I to widać, zwłaszcza jak przestaje rysować Dillon i zaczyna to rysować ten gość Horak, on się chyba nazywał jakoś tak. O ile pamiętam, nie jest mi znany. Zresztą jego rysunki mi się nie za bardzo podobają. Więc tutaj mamy, tak jak mówię, to jest środek serii gdzieś tam w pewnym momencie. I tu już on wygląda moim zdaniem po prostu, no, jak biały, ewidentnie. A później, jak powiedziałem, będzie wyglądał jeszcze, jeszcze, jeszcze inaczej. I zmienia się też jakby jego, jego gabaryty się zmieniają, bo tutaj jest taki szczupły raczej, nie, nie zbudowany jak Arnold. No mówię, tu, tu już ewidentnie wygląda jak jeszcze inaczej. A, a później będzie i starszy, i bardziej masywny. No więc według mnie gdzieś jakiegoś redaktora zabrakło, żeby im powiedział, że słuchajcie, on może być taki, może być taki, nie mam z tym żadnego problemu. Nawiasem mówiąc, bardzo, do, bardzo dobry komiks. On może być taki, on może być taki, nie mam z tym żadnego problemu, no ale do licha niech ktoś narysuje jakieś projekty, takie szkice studyjne, jak to ma wyglądać w ogóle w całej serii, żeby czytelnicy no nie byli zaskakiwani tym, jak on będzie wyglądał. Więc to jest pierwsza sprawa. Ja wam pokażę teraz końcówki serii, jak on wyglądał na koniec. To na koniec przypominał moim zdaniem tego takiego Punishera, jaki był w serii Max, czyli takiego kojarzącego się z, z, z tymi rysunkami, jak rysował na przykład Parlov kiedyś, i tak dalej. Więc on nawet, tak jak mówię, nawet w tym pierwszym, w tej pierwszej części, która się zamyka w numerze dwunastym, już pod koniec zeszytu wygląda, już wygląda inaczej, a na koniec serii tej, gdzie ten bondowski numer się pojawia, wygląda jeszcze inaczej. To jest tyle, jeśli chodzi o tą warstwę wizualną, więc mój, po pierwsze, rysunki tego gościa Choraka nie są jakieś szczególnie dobre. Najlepszy tutaj jest Dillon. Natomiast jeżeli chodzi o warstwę scenariuszową, tylko wam jeszcze pokażę, jak on wygląda na końcu tej serii. No tu wygląda na dużo starszego, dużo masywniejszego, no i oczywiście na, na białego gościa. Niestety nie będzie to dobrze widać ze względu na światło. Niemniej jednak, no mój punkt widzenia możecie tutaj zobaczyć. No tu już widać, że to jest, tu jest jeszcze inna koncepcja, a to się wszystko dzieje jakby nie w jakichś takich, że, że są jakieś pewne odstępy czasowe pomiędzy tym, co się dzieje w życiu. To jest coś, cała ta historia, cała ta seria toczy się mniej więcej w jednym momencie, więc to jest zastanawiające. Jeżeli chodzi o, o, w ogóle o scenariusz, scenariusz początkowo jest dobry, to znaczy mamy Punishera, który jest, że tak powiem, sprowadzony back to the basic, czyli jeżeli chodzi o ubranie, ponieważ głównie ma tylko tę koszulkę, nie ma żadnego kombinezonu. Ja go akurat lubię w jakimś tam kombinezonie, ale tutaj jest back to the basic, czyli jeans, jeans i kombinezon i tak dalej. I początkowo jest dobrze, ale na przykład tu yy, pomysły, które się pojawiają, jeśli chodzi o, o scenarzystkę, są przedziwne, no bo Punisher ma taką swoją jakby samotnię i w tej samotni ma giwery, yy, no i z tej giwery dwójka dzieciaków ukradło mu dwie spluwy, co widać tutaj. Ja jak to pierwszy raz zobaczyłem, czyli nie ma, widzimy, że nie ma spluw, a oni po prostu weszli, jacyś po prostu tacy, no nawet chyba nie z liceum, i on przez cały numer <laughs> będzie starał się odzyskać tę broń. Więc pamiętam te komentarze, które się pojawiły wtedy, kiedy tam ludzie o tym dyskutowali, że co drugi to pisał, że no Punisher is very lazy at his job. No, coś takiego mniej więcej się pojawiało wtedy w komentarzach. No pomysł po prostu był głupi i zupełnie nieprzemyślany. Jeżeli chodzi o to, co jest wcześniej w serii, no to mamy jakąś tam substancję, która sprawia, że ludzie, że przestępcy mają większą moc, taką jak na, na narkotyk, zwiększa ona ich siłę, wytrzymałość i tak dalej. Punisher z nimi walczy. Pomysł jeszcze w sumie nie jest najgorszy. Niestety z czasem sprowadza się to do tego, że będziemy mieli zbiór scen i przeciwnik, który na początku wyglądał fajnie, wygląda po prostu głupio na końcu tej historii. Jeszcze w tym numerze, który wam pokazałem przed chwilą, nie wygląda może tak strasznie głupio, bo wcześniej wyglądał jak człowiek, który po prostu, w którego ktoś wpompował jakiś narkotyk, że, że, że jest jak Jason Statham na adrenalinie, a później w tych bandażach wygląda jak jakaś mumia, tak jak tutaj. I ten pomysł naprawdę był głupi. Czyli pomysły, które Becky Cloonan tutaj ma jako scenarzystka, z dziećmi zabierającymi, zabierającymi głównemu bohaterowi broń, albo na przykład, no to no naprawdę to jest głupie. Ja rozumiem, że Mike Baron miał słabsze momenty, ale to jest głupie. Głupotę w serii teraz mierzymy w Aaronach, biorąc pod uwagę jakby to, co odstawił w ostatniej serii, więc jeszcze może nie jest to poziom tego Punishera Kałamarnicy, którą teraz Jason Aaron wypuszcza, ale mimo wszystko, no, Powiem tak. Początek jest dobry i być może dlatego w niektórych panoramach te pierwsze zeszyty się pojawiają. Nie najgorszy, jak mówię, Punisher sprowadzony tu do takich podstaw, koszulka, broń i tak dalej, bez żadnych kosmicznych giwer, bez jakiegoś sprzętu Ant-Mana, który by go powiększał, zmniejszał i tak dalej. I to był, wydaje mi się, taki dobry kierunek na samym początku. Natomiast stopniowo, niestety, seria traci impet. Sam główny bohater, no niby ma być takim komandosem, natomiast w pewnym momencie zaczyna używać jakichś takich bardzo prymitywnych koncepcji, żeby sobie poradzić z otoczeniem. Strzelec to tam z niego żaden w tej serii, no więc wygląda to, powiedziałbym, tak sobie. Ale powiedzmy, że to jeszcze nie, nie jest najgorzej, bo napisane jest to w miarę płynnie, w tym sensie, że da się to czytać, tyle, że gdzieś tam w którejś chwili ma się takie wrażenie, że te sceny zaczynają się powtarzać po prostu, na pewno przez te dwanaście zeszytów. Zaczynają się powtarzać, jest to jakieś takie powierzchowne, nieprzekonujące i w ogóle nie jesteśmy tak naprawdę zainteresowani nawet tym, co się będzie działo dalej. I zabrakło gdzieś tam scenarzystce pomysłów. Po numerze dwunastym Punisher powraca do Nowego Jorku i tam początkowo jest jeden taki zeszyt, który jest nawet niezły w metrze, o ile pamiętam. O, jego się nawet dobrze czytało. I na końcu ten Punisher jeszcze jest taki potraktowany jak James Bond, co widać na okładce ostatniego numeru. W dodatku walczy po prostu z przeciwnikiem, który gdzieś tam się przewija przez całą tą opowieść, która wygląda po prostu głupio. No więc sami możecie to ocenić a propos tego, co powiedziałem. Ja miałem wrażenie tak, takie, że zabrakło jakiegoś dobrego redaktora. Tak jak mówię, i w warstwie scenariuszowej też go zabrakło. Jakiegoś takiego redaktora, który by powiedział, że dobra, rozpisz to sobie, wyeliminuj te wszystkie głupie pomysły i znajdź jakąś nić przewodnią w całej tej opowieści, żeby to po prostu przeszło. Owszem, są sceny, które są naprawdę takie ekscytujące, ale to są sceny, da się w kilku zeszytach znaleźć. Drugi plan, praktycznie biorąc, nie istnieje. Tak jak mieliśmy, jak Garth Ennis pisał, nawet tą serię, którą ja nazywam Punisher Looney Tunes, czyli tą pierwszą serię Marvel Knights, która była taka na wesoło, to ten drugi plan był dobry. Bo te postacie, które tam grały ten drugi plan, one były ciekawe. Tam się, nawet, nawet uważam, że nasz detektyw Mydło, który się tam pojawił, on był interesujący. Tutaj te postacie są kompletnie bez charakteru, jak dla mnie. W ogóle mnie nie interesuje to, co się tam dzieje. Tutaj pokazywałem wam przez chwilę właśnie ten taki Punisher jak James Bond. No też pomysł przedziwny, ale też fajnie twórca okładki wykorzystał motyw ze spinkami w kształcie czasek, czaszek na, na okładce, więc to było dobrze. Więc jeżeli chodzi o cały ten scenariusz i, i cały ten rajd, to dla mnie mimo wszystko jest on nieudany. Nie jest to taki knockout, tak jak powiedziałem, jak Aaron, bo nie ma żadnego nagle manifestowania mocy, nie ma żadnych czerwonych promieni, które się, czy czerwonego dymu, który się wydobywa z oczu i czaszka wygląda jak czaszka na klacie, a nie jak kałamarnica, co zawsze należy docenić mimo wszystko, ale Jak Edmondsona polecam z tych nowych opowieści, tak tego chyba bym nie polecał, ale no, ja mogę się mylić, a wy sami potraficie to ocenić. Dobra, z mojej strony to wszystko. Na pewno Rosenberg się pojawi, opowiem co o tym sądzę i Kudrański. Mam nadzieję, że u was wszystko dobrze. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, no i cześć.